Witam w kolejnym odcinku serii DREAMcraft Sezon drugi. Dziś tak bardziej cinema, bo bez kamerki, czyli taki odcinek właśnie cinema. Jak widzicie, przerobiłem trochę nasz domek, tak jak też widzieliście pewnie w intro. Znudziło mi się, a chciałem mega pograć w Minecrafta, to stwierdziłem, że zrobię to off camera i mamy tu rozpoczęcie serwera bardzo pięknie. W sumie to czy seria single player też jest serwerem? No po części tak. Mamy ładną tu latarnię, wszystko pięknie sam sobie wymyśliłem, zbudowałem. Tak, to jest oficjalna data, gdy zacząłem nagrywać pierwsze dwa odcinki chyba. No, a jak wiecie, wiecie jaka jest teraz data, jak to oglądacie. Ja niestety nie wiem, bo nagrywam w przeszłości. Tu mamy przecinarkę, tu mamy zbudowanie domku tymczasowego, czyli tego, w którym się znajduję. Tu takie coś porobiłem. Piecyki i mamy magazyn z nieposortowanymi rzeczami, kowadłem i piecami hutniczymi, a tu niżej wymyśliłem, że będę miał wejście do kopalni, więc zarąbiście, bardzo mi się podoba ta podłoga, którą sobie tak wymyśliłem. Ten pasujący crafting też na tym miejscu, chociaż mógłby być ciemniejszy. I patrzcie to, co ja tu zrobiłem. Bambusy potrzebowałem, no i zrobiłem tu taką ścieżkę i tu taki pomost, takie molo. I myślę, że to jest całkiem spoko, jak sami widzicie, możecie oceniać, pisać w komentarzach, ale my udamy się do wioski, moi drodzy widzowie. Słońce zachodzi, ale powinniśmy zdążyć. Tu mamy wioskę i udajmy się tu cyk, czym prędzej, bo czemu by nie? Dobra, siemano villagersy. O, ładnie. Czy ja tu coś ciekawego znajdę? Zwykły kaktus mam. Ale żaba. To mała żaba jest sobie kebaba, ale ładne drzwi. Ciekawy domek. Taka konstrukcja creeper. O, myślę. Dobra. Macie tu coś, co mnie zaciekawi? To mnie zaciekawi, żeby sobie zdobyć. O, tak o. Przepięknie, ładnie. No, nic tu nie ma ciekawego, serio? Może tu coś, jaka skrzynka jest. Ja, pięknie. Mamy to, pomidor. Mamy dziczy, ze względu na to, że zdobyłem chyba pomidora. Dobra, wejdźmy tu sobie. O, ale to było piękne.
Mamy dzwon. Weźmy go sobie, jest i golem. Piękny golemix. Ale to tak nie widzę tu czegoś takiego, wiecie. Właśnie do rabusiowania jakichś skrzynek i w ogóle. Tu były koty. Ja bym sobie w sumie mógł kota zdobyć. My to powinniśmy... Coś tu jest, czy to jest tak tylko o... Ten... Jest. Przecinarka. Nie potrzebuję drugiej. Zostawmy to. Weźmy tu piętro wyżej, co tu jest w tym domku. Mnie ciekawi. O! Stół kartograficzny. Bardzo fajnie. O! Ta latarnia! Jakie to jest piękne! Ty, biorę to. Mogę sobie wykraftować, ale biorę. Zabiorę im tę permisję, czy jak to się tam nazywa. Słyszę zombiaka? Nie, to wiatr. Też harczy kaktus. Au. Kaktus. Więc coś pozamykają te drzwi. W tym klocu jest. Pięknie, cukier. Mamy cuksa. Nie ma. Dobra, jakiś kowal, coś, nie? Fajny domek tam był. Stawcie osadników, moich villagersów, których będę potrzebował. Uuu, piec hutniczy. To nie chodzi tanio. Smocza krypta reference. <laughs> No, kto wie, ten wie. Ale to by było dziwne, jakby ktoś nie wiedział. Mnie ogląda. No, ładnie się tu zabudowali. No. Sigma, Sigma. Tam. Boni. Idziemy tam. 100% idziemy. Ja poluję na animatrony. Ja chcę wybić je wszystkie. Tam też mnie nie było chyba. Bo byłem? Byłem. Boni. Boniacz. To jest creepy. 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 Ale on dużo bije. Ja sobie tarczę założę. Nie wiem, czy lepiej go bić kilofem, bo to niby maszyna. Nie, jednak nie trzeba. Normalnie ty. I o! O! Ty, tepa się skubany. Pięknie, dobra. Mamy jakiś lód. Chocolate box. Right click to open. Otwórzmy chocolate boxa. Jej! Wow!
Candy Heart? Holiday Spirit Valentines. What the fuck? What the shit? Jakieś achievementy mocne. Ty, ja się muszę zjeść. Moje HP umiera. O, ja poluję na animatronikensy. Animatrokensy. Wędzarka. O, weźmy se. Świniaki zostawię, dobra. To chyba nic w tej wiosce już ciekawego nie ma. Bierzemy creeper tematyczny. Remnant, ale dobra, spadamy do domu. Siemano. Hop, drzwi otwarte zostawił. O nieźle. Dawaj tego chleba. Odłóżmy to, co nas interesuje i słuchajcie, ja bym chciał sobie zrobić wędkę. To będzie absolutnie świetne, ale nie mam. Będę miał. Pięknie. Czy ja mam jakieś coś jest morska pontuna, no, tak. Tak, z pewnością. Mhm. Patyki, geniuszu. Pięknie. Kowadełko. Pyk. Morska fortuna. Lecimy. Spróbujmy coś złowić. Po raz pierwszy. Pyk. Chcecie odcinek z łowienia? Jeśli tak, to piszcie. Można by było coś pokombinować i zrobić coś takiego. Coś dawać. O, coś nie bierze. Ach. Jest. O, mamy rybę. Tuna. Dobra, będzie sushi. Pięknie, dobra. Idziemy spać. Mamy morską fortunę, która nam pięknie sprzyja. Będę chciał też sprawić tu villagersów, zrobić farmę żelaza i w ogóle. I to myślę, że niedługo nawet będę robić. Ale w tym odcinku tak szczerze, absolutnie nie wiem, co robić. Zrobiłbym tu farmę zwierzaków, ale to mi trochę zajmie, więc w tym odcinku już tego nie będę robił. Ale to, co chciałbym zrobić, to zabić creepera. <laughs> Oj, pająk. Oj, przykro mi, nie chciałem, żeby tak wyszło. No niestety. Oj, przypomniał mi się jeden mod, którego nie wiem, czemu nie dodałem. On jest fajny, ty, muszę go dodać. No to se dodałem.
A, pięknie. Pięknie, pięknie. O kurde. O fuck. Okej, dodaję to. Ale się posram. O, to chciałem dodać. O kurde. No. To tam. O. A co to jest? Dobra. Już wracamy do gry. Już wracamy, tylko okej, dodałem kilka fajnych rzeczy. I czy teraz resetować grę? A zresetuję. I jesteśmy na świecie. <laughs> O tak, właśnie tak. Zaczyna się nasza nowa przygoda, tak bardzo nowa, że wcale. Dobra widzowie, od teraz możemy zacząć czuć się niepewnie. O, Promilu, dlaczego? A o tym się przekonacie już niedługo. Fuck. W tej pięknej muzyczce to można łowić. <laughs> O, Krabiks! Świetnie.
O, małe segregowanisko. Tak zrobimy. Tak, nie wiem czemu cały czas ten dzwon miałem przy sobie. Coś przed chwilą chciałem zrobić i zapomniałem. A, wiem już co. Łódź. Kocham klasyczną muzykę Minecraft. To jest coś pięknego. Potrzeba mi drzewa. Tak gdyby gigant tu wyrosnął, to by było świetnie. A niestety nic tu nie wyrośnie. Niestety nie odsadziło się. Łódź. Mamy łódkę. Co to było do cholery? O, fuck. Mamy rybki. Muszę też tu filary porobić, w sensie tu chociaż nie wiem, czy tu robić filar, czy nie. Nie wiem, tak naprawdę w sumie. No, Squid by się przydało załatwić, ale dobra. Co to są za dźwięki, ty? Jakby jakiś statek Avengersów lądował. Gdzie burza, czy co to są za dźwięki, tej? O, pasi. No to ja mam dwie głowy szkieleta. A, była jakaś skrzynka. Teraz mi się przypomniało, no coś było. Dobra. Co ja bym chciał zrobić? Wiem co. Ale mnie na to nie stać chyba. Co jest? Ty. To jest strasznie coś nie tak, nie? To jest absolutnie coś nie tak. Ładnie, tu się zrespiliśmy pierwszego odcinka, pierwszego dnia na świecie. Ale to jest absolutnie coś nie tak z tymi dźwiękami. Nie. Normalnie burzę słychać. Burza w biały dzień jeszcze nie padać. Nie wiem. Co mam o tym myśleć. Można niby było zrobić okno w dachu, tak jak miałem na pierwszym Dreamcrafcie, ale chyba nie. No i dobra. Sram się, nie? Straszne. Wrzućmy to tu, niech się przepala. Dajmy węgla. Daj mu, daj mu. Stak węgla, który wykopałem. Było warto. A to było. Dobra. To było.
Ja pierdzielę, jak nawala. Co jest? Cloud Bootsy. Czas je w końcu zrobić. Są pióra. O. Pięknie. Mamy pierwsze pióro. Jeszcze jedno. Kurde, stresuje mnie to. Jest teraz 4 diamenty. I uwaga, uwaga. Mamy Cloud Bootsy. Wreszcie. Po tak długim czasie mamy Cloud Bootsy. Nie wiem, jak ja wysiedziałem tyle bez Cloud Bootsów. Nie mam pojęcia, ale jakoś się udało. Bardzo mi się to podoba, że już je mamy, bo jest to rzecz nierozłączna ode mnie. Płomień, płomień, torpeda, wydanie się, oddychanie, uderzenie, ochrona przed wybuchem. Nie wiem. Ciernie mnie interesowały. Fuck. 12. Skąd ja ci wezmę 12, co? Powiedz mi, skąd ja ci wezmę 12? Nie wiem, czy je na razie używać, czy nie. Dobra, wezmę. Nie. Ale chwila, ja miałem gdzieś wieszaka gdzieś miałem. Tu jest. A niech tu na razie będzie. Serio muszę ręcznie? O, tak. O, pięknie, pięknie. Co by tu jeszcze można zrobić z tych rzeczy, które miałem zrobić? Dokładna głowa smoka. To by było fajnie. Elytra. Łuk. Czemu ja nie mam łuku? Ktoś mi to może wytłumaczyć? Wyjaśnić? Dlaczego ja łuku nie mam? Mieczyk idzie do naprawy. Pyk, łuk. Chyba lepsza moc.
Pięknie. To sobie wrzucę tu. Też jednak to wrzucę, żebym pamiętał, że to będę używał. I dobra. Czy ja coś jeszcze potrzebuję? Tarczę mam. To no tego to już nie zrobię. Okej, sprawdźmy sobie. Mamy chyba nowe jajka. Nie, to są z tekstur paka. Ale w Minecraft też już są nowe jaja. O, to są. Wizerunek jakiś. To jest What the shit? Co to kurde jest? Ale nie fajnie grzmi. Co? Lokalizator dziwnych ryb. XD. Dziwny lokalizator dziwnych ryb. To nie, co to za stojak nieskończoności? What? Ty! Co jest? Jak to zdobyć? Potrzebuję to w moim składzie. Wyroby. Okej. O, drzwi. A ja bym se chciał te drzwi. Albo te. Które z tych? Te chyba by mi bardziej pasowały. A to potrzebuję to. Co? Jak to ma działać? Że tu wrzucę drzwi i... Nie rozumiem. A może nowe? Czy ja mam gdzieś bagna? No, prześpijmy się. Czy ja mam gdzieś bagna w okolicy? No nie za bardzo. Tu to wygląda, jakby się tu miały zaczynać bagna. A czy tak jest? Nie. Zupełnie tak nie jest. Mamy ładne drzewa. Świnia mnie wystraszyła. Jezu, jak grzmi. Muszę sobie przyciszyć grę normalnie, taki dźwięk. Dobra, znajdziemy tu coś ciekawego? To chyba paliło, nie? Nie, dobra. Ładne tereny to są te górzyste. Ale to jest to, co mnie interesuje. Jakieś dupło? Chyba, że był lag serwera i po czasie mnie to dupło. Dupi? Nie dupi. Dobra. Jeszcze chciałbym tu zobaczyć, w tę stronę, czy tam coś jest. Żeby to odblokować. Chyba nie jest tam to dane. O. Ej, kolorowy piach. Zarąbiście.
Au. A nie mogę się doczekać, aż będziemy robić tu tę naszą wyspę. To będzie takie piękne. Tepnijmy się tu. Fajna wysepka. Co to jest? To na wodzie jeszcze. O. Idźmy sobie. Ty, domek normalnie. Ej, na wodzie zrespiona struktura. Papier. Ej, fajne miejsce, ty. Nędzarka normalnie, kowadło. Książka. Fajnie. Dobra, co tu nas tu czeka? O nie! O! O! O no, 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 no. Ja się w to nie bawię. Nie teraz. To będzie na finał sezonu. To miało być w poprzednim finale. Ale wiecie. To jest fajna wyspa, którą można całą skopać. A tu? Co my tu mamy? Fajna wysepka. Świnki w ogóle. Chyba spoko te tereny. No. To mi się podoba. To by była fajna wyspa mieszkalna. Ta by była świetna. Dobra, wróćmy do domku. No dobra, no to co? W tym odcinku zrobiliśmy produkcję, połowiliśmy ryby. Bardzo mało ryb, ale no. Zawsze coś. Muszę jeszcze dodać te moda na te wieszaki, by miały ręce. Zrobię to teraz, bo zaś zapomnę. Jest już dodane. Jeszcze coś tu potrzebuję? No fajnie będzie porobić te rzeczy, które nam się przydadzą tam. A to wiecie, takie rzeczy dziwne, wooden command. Z czego to jest? O, to jest to. O, gotowańsko też będzie. Też. Tu jakieś meble dziwne, nowe. Inwentory pety, których żadnych jeszcze nie zdobyłem. Ja nie wiem, jak to jest może. Start button. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Holiday cake. Jakaś zbrojka. Lucky bloki. Dobra. I co to było? A, tak. Też fajnie by to pasowało. Te latarnie. Dobra. Będziemy kończyć. Będziemy tylko jeszcze...
Moja wędka? A, ty, jak się zużyła. Albo troszeczkę mi się wydaje. To jest nasz staw, którego będziemy używać. Się tam obrażę. No. I to już od kolejnego odcinka chyba zaczniemy. Tu mamy ten hełm, wygląda jak korona. <laughs> Jestem królem. Dobrze, to do zobaczenia do kolejnego odcinka. Zrobiliśmy cloud to jest najważniejsze. Pa, pa.